Tata zawsze twierdził, że San Javier to magiczne miejsce. Dobrze, że jedziesz do Meksyku. Zjadą się twoi kuzyni.
Nawet ich nie pamiętam.
Wierz mi, na pewno będzie fajnie.
Sorpresa! Co jest? Co on wyprawia?
Lucha Libre.
Lucia, co? Nie obchodzi mnie Meksyk.
¿Cómo estuvo tu vuelo?
Co?
Ay, Dios mío.
Nie mogę znieść tej muzyki, nie cierpię tego jedzenia.
No, Alex, wybieraj.
Zaraz, chyba nie chcesz...
<laughs> Ale zrobiłeś minę.
Abuelo!
Chupacabras. El Chupa co?
El Chupacabras. To taki wampir, który pije krew kóz. To zwykła legenda.
Coś ty za jeden.
Na świecie jest dużo złych ludzi, którzy chcą go wykorzystać.
Wiem, że pan go widział.
Mogą mu zrobić krzywdę.
Jest jeszcze mały. Zaopiekujmy się nim. Nie będziesz więcej sam. Teraz masz rodzinę.
Tak samo jak ja.
Ale twoja rodzina gdzieś tam jest. I obiecuję ci, znajdziemy ją.